Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was równie serdecznie na moje dzisiejsze czytanie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Waszych partnerach duchowych, o Waszych partnerach karmicznych i odpowiemy sobie na pytania, czy wasi partnerzy duchowi są świadomi, że są z Wami w związku duchowym, że są z Wami tutaj połączeni duchowo, że są z Wami w związku karmicznym, że tutaj mają jakąś lekcję do odpracowania, czy też do odrobienia razem wspólnie z Wami. No właśnie. Ja powiem tak, wasi partnerzy bądź partnerki duchowe, jeżeli jesteście mężczyznami, no właśnie, dążą do miłości, dążą do miłości, dążą do połączenia tutaj się z Wami. Możliwe, że są w trakcie tutaj podróży do Was, żeby się z Wami ewidentnie połączyć. Ja mam wrażenie, że mimo dzielącej Was odległości, mimo tutaj dystansu, jaki Was dzieli, Wy się bardzo kochacie. No właśnie, tutaj ta miłość jest tak silna, że nawet ta odległość, ten dystans, który Was dzieli, tutaj nie są w stanie jej zagrozić. Możliwe, że oni też podjęli decyzję tutaj o waszym wspólnym połączeniu. No właśnie, i teraz Ruszają w drogę do Was. No właśnie. Ja mam wrażenie, że ta miłość, która Was łączy, jest spełnieniem Waszego szczęścia. No właśnie. Tutaj Was połączy pełnia szczęścia. No właśnie. Wy tutaj rozpoczynacie wspólną podróż i tutaj w pełni szczęśliwe nowe życie razem, kochani. Mam wrażenie, że oni są w trakcie tej podróży do Was, żeby razem z Wami tutaj wspólnie rozpocząć w pełni szczęśliwe tutaj życie i oni już rozpoczęli tę podróż. Oni już rozpoczęli tę podróż, tak samo jak Wy tutaj rozpoczęliście tę podróż. O ile Wy jesteście tutaj świadome, no właśnie, o ile Wy jesteście świadome, że czy ty jesteś świadom, Wy jesteście świadomi tego, że Wy razem z nią, z nim tworzycie związek duchowy, związek karmiczny, że tutaj Was tak naprawdę łączy albo połączy jakaś lekcja karmiczna. Wy oboje razem tutaj wspólnie macie jakąś lekcję karmiczną, to mam wrażenie, że on też ma tę świadomość. Ona też ma tę świadomość. Czyli oboje, mam wrażenie, że wy oboje jesteście świadome, że macie razem tutaj wspólnie do odrobienia jakąś lekcję karmiczną, że was łączy miłość duchowa.
Prawdopodobnie miłość karmiczna. No i tutaj jest ta karma, no właśnie, którą wy oboje macie do odrobienia, która was łączy. To znaczy ta karma tutaj ma coś zakończyć, coś rozstrzygnąć. Możliwe, że ona też rozstrzygnie o waszych dalszych losach, o tym, jak się potoczą wasze dalsze losy. No właśnie, to, co zmierza tutaj w waszą stronę, może budzić wasze lęki, obawy, być może wasz niepokój, bo tutaj do waszego życia wraca ktoś, kto was zranił, kto być może złamał wam serce i wy się być może obawiacie, że ta osoba może ponownie was zranić, być może ponownie złamać wam serce. Nic mylnego, ona wraca po to, żeby uleczyć tutaj, żeby uleczyć tutaj wasze złamane, tutaj zranione serce i też wynagrodzić wam krzywdy, które wam wyrządziła. No właśnie. Ona też być może chce wam coś zwrócić, coś, co wam zabrała. Świadomie czy nieświadomie, ale ta osoba coś wam zabrała i chce wam to zwrócić. Albo ona po prostu chce wam zwrócić coś, co wam wcześniej ktoś zabrał. No właśnie. Tu jest on pojawi, ona pojawi się w waszym życiu, żeby spełnić wasze sny, wasze marzenia I coś ruszyć do przodu w waszym życiu, coś, co być może utknęło, gdzieś tam stanęło w miejscu i co nie chciało się ruszyć. Być może ta osoba wyciągnie was z czegoś, czym utknęliście. No właśnie, tutaj, ale pomoże też spojrzeć Wam na siebie i na swoje życie, otoczenie jakby z innej, z nowej perspektywy. Tutaj nastąpi jakieś połączenie. No właśnie, tutaj zakończy się jakaś rozłąka, separacja i nastąpi jakieś połączenie duchowe. Ja mam wrażenie, że Wy będziecie odbudowywać tutaj, kreować na nowo to, co się między Wami rozpadło, to, co między Wami zostało zniszczone. Kochani, na dzisiaj to koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i tutaj bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytanie.